Witamy na powtórce GoFestu. Mamy 3 godziny z Pokemonami, które widzieliśmy na GoFestie. Zaczynamy od godziny ognistej, gdzie spią się takie boksy właśnie jak Magmar i spółka, Unknowny też już lecą, ale na przykład regiony, gdzie to wystartowało na początku, czyli na przykład Australia, miały problemy i tam Unknowny na początku nie leciały. I w ogóle Shiny Rate podobno jest do dupy z tego, co widziałem. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało dzisiaj dla nas. Ja jeszcze żadnego Shinyaka nie zdobyłem, więc słabo to widzę. Dwa Unknowny już mi poleciały z Incensa, nawet teraz jest trzeci, niestety jestem dalej bez Shiny Unknowna. Ani nie mam Shiny Unknowna dalej z GoFestu, ani nie mam Shiny Unknowna z tych rajdów, które były na pierwszy Ultra Week, czyli na Enigmę. Enigma była pierwsza czy druga? Pierwsza, nie? No już jakoś tam. Więc jeżeli chodzi o Shiny Unknowny, to jestem w totalnej dupie. Ten Unown był łapany przed chwilą. Tak, ale rzucę jeszcze raz, bo nie wiem, czy się złapał. Zaraz sprawdzimy w recencie, czy on się złapał. On się nie złapał, nawet może uciekł. Ale jest Alola Marowak. Niestety nie jest shiny, ale Alola Marowak nawet się spoko respi. Bo to już jest mój czwarty czy piąty z Incensa. Zobaczymy w ogóle, jak to dzisiaj pójdzie. Najlepsze jest to, że dzisiejszego dnia, jak jest GO Fest Makeup Day, tak?
Tak.
Makeup Day, tak. To ogólnie ja jeszcze dzisiaj spróbuję nagrać dwa kolejne odcinki, czyli Genesecta nagramy i nagramy nowe trójki, które można robić sobie solo na rajdach. I zobaczymy się, miejmy nadzieję, na jakichś shiniakach, żeby ich trochę dzisiaj poleciało. Hitmur? Niestety nie, więc lecimy dalej. Dobra, i zaczęliśmy GO Fest od pierwszego shiniaka, którym jest shiny Ponyta. Jest to dla mnie shiny Ponyta numer 3, jeżeli dobrze pamiętam. Więc akurat shiny Ponyta jakoś mega zadowolony nie jestem, ale przynajmniej pierwszy shiny po 15 minutach, więc nie jest źle, może taka tendencja się utrzyma. Ja potem, co widziałem na Twitterach, Redditach, jaki jest shiny rate i jaki jest, że tak powiem, do dupy znowu, to jakichś wielkich oczekiwań nie mam. Plus robię sobie lightowy spacerek, a nie mam ochoty najmniejszej biegać, gdyż iż ponieważ dzisiaj w Gdańsku jest jakieś, ja wiem, znaczy teraz może jeszcze nie, ale ma być nawet 27, 28 w cieniu, więc na słońcu jeszcze cieplej, a ja nie lubię być zlany potem. I minęła pierwsza godzina. Pierwsza godzina skończyła się na tym, że mamy tylko shiny Ponytę. Zrobiliśmy mega dużo czeków różnych shiniaków. A no dalej nie mam shiny. No co mam powiedzieć, no o, Unown może? No niestety nie. Teraz mamy godzinę wodną. Zobaczymy, czy na tej godzinie coś poleci. Najgorsze jest to, że możemy polecieć shiny Magikarp i miejmy nadzieję, że tego nie ujrzymy. Zrobiliśmy parę kółek takich standardowych na Community Day tutaj po gdańskim głównym mieście.
I tak, Adrian, ty masz shiny?
Jedną planetę?
Jedną planetę ma Adrian, Aga ma 0. Tak to wygląda. Trzy osoby, jedna godzina i może Coolfish? Nie. Więc miejmy nadzieję, że zobaczymy się jeszcze na paru shiny na tym odcinku, żeby nie był to znowu jeden wielki diss na Niantic. Okej, więc półtorej godziny GoFesta jest za nami. Porobimy sobie shiny checki. Ja jestem na tym samym stanie shiny co na samym początku, że tak powiem. Nic się nie zmieniło. Spotkałem parę osób, którym shiny nawet leci, a mi nie leci. I nawet gdzieś tam dzwoniliśmy z Agą i też nie leci. I nie wiemy tak naprawdę, o co chodzi. Bo ja powoli się zbliżam przez półtorej godziny do 400 złapanych Pokemonów, a raczej to lightowo dzisiaj traktuję. Ale mimo tego to jednak nie powinno tak wyglądać, bo wiem, jak GoFest po prostu naturalny, czyli taki, wiecie, na żywo wygląda i ludzie tam łapali naprawdę niesamowite ilości shiny. Sam pamiętam, że łapałem dużo shiny, to było może nie shiny co chwila, ale co jakiś tam czas. A tutaj niestety nic, praktycznie nic nie leci. I nawet jak robię te shiny checki z nadzieją, że coś może wyskoczy, to dalej nic niestety nie leci. Ale ogólnie czemu włączyłem jeszcze nagrywanie? To dlatego, że Hiszpanie zrobili petycję do Niantica i ten link będzie na dole w opisie, niestety jest po hiszpańsku, ale z Google Translate to dacie sobie radę na pewno. Chodzi o to, żeby Niantic w końcu naprawił błędy w grze, jeżeli chodzi o PvP, bo w tej chwili to jest loteria. Na przykład Android kontra Android robią takie rzeczy, że albo jedna osoba gubi fasty, druga osoba dostaje fasty, nie można wywołać na przykład czegoś takiego jak CMP Tie. No po prostu są niesamowite rzeczy w PvP i to jest w tej chwili naprawdę loteria i mało ludzi, których ja znam, grają w PvP tak jak grali, jeżeli chodzi o GBL-a, bo po prostu jak skoczą nawet załóżmy 5 punktów do góry, to za chwilę spadają z tego, bo niestety dostali od gry pstryczek w nosek w postaci błędu i to niestety nie idzie na Slowpoke'a, nie klikam, bo nie jest shiny, więc zapraszam was do wypełnienia tej petycji, niech Niantic zobaczy, że nie mamy tego w dupie i niech Niantic w końcu ogarnie w ogóle swoją grę, bo to, co się dzieje na powtórce GoFestowej, to są jaja. Przypomnę, że na przykład w Australii przez pierwsze 50 minut, z tego co czytałem, nie respiły się Unowny na przykład z Incensa, a na godzinie wodnej, jeżeli chodzi o Unowny, dla mnie, mogę tego Coolfisha trafić, a na godzinie wodnej, jeżeli chodzi o Unowny na przykład dla mnie, to dostałem aż 3 sztuki. Przez 46 minut dostałem 3 sztuki Unowna, co jest dla mnie w ogóle jakąś niespotykaną parodią tej gry. No i cały czas żywię nadzieję, że zobaczymy się na nagrywce na kolejnym Shiny. A jeżeli nie, no to nie wiem, nagram jakieś kolejne shiny checki. Ten Clamperl chyba się zrespił, ale też nie jest niestety shiny. I udało się, mamy nowe shiny, nareszcie coś ciekawego, czyli shiny Clefairy i tam tutaj złotą malinę, bo Clefairy i takie CP, jego catch rate nie jest jakiś fajny i lewą ręką się trudno rzuca i ciągle podskakuje i Great Throw ma, myślę, że nam całkowicie wystarczy. Aga też w końcu dorwała swojego pierwszego shiniaka i był to shiny Wobbat, czyli jej już drugi shiny Wobbat.
Ja się cieszę z tego Shiny Clefairy, że to nie jest jakieś Eevee kolejne, czy coś takiego, bo Shiny Clefairy po prostu nie miałem.
Ale Wobbat też jest spoko.
Shiny Clefairy wyklułem, Shiny Clefairy nie miałem, więc jest fajnie. Jigglypuff na szczęście nie, mam już 3 sztuki.
Może Beryła.
I Feebas też nie, więc mam nadzieję, że przez jeszcze 44 minuty zobaczymy się na czymś shiny. I nie wiem, co się zadziało, ale drugie shiny Clefairy w odstępie 5-7 minut, więc może coś tu na koniec się podzieje i dostaniemy jeszcze jakieś parę sztuk shiniaków. Ja bym oczywiście dalej chciał dostać shiny Unown, bo oczywiście nie mam. Chociaż i tak to wątpię. I tak dla mnie ten Makeup Day, Go Fest, czy jak oni tam nazwali, to jest totalne gówno i to też powinno, powtórka powinna mieć powtórkę i w końcu to powinno wyglądać tak, jak w GO Fest na przykład w Dortmundzie, to tak powinno wyglądać. Tu niestety nic nie było shiny. I zobaczymy się jeszcze na pewno z raz. W ostatniej minuty Go Festa udało się, jest kolejny shiny, tym razem jest to shiny Sudowoodo. Ja już jedno shiny Sudowoodo mam, ale zawsze kolejne shiny do kolekcji, którego ma się mało, jest miłym aspektem. I zrobiłem od razu tutaj sobie parę shiny checków, bo tu jest trochę Pokemonów i tak naprawdę zostało nam tylko 18 minut. I coś tu na sam koniec się wydarzyło. Sprawdź tego Meryla. Zwykły. Ale tu jeszcze mamy Sudowoodo do sprawdzenia, aż 3 sztuki. Zwykłe. Sprawdźmy numer 2 tutaj. Też jest zwykłe. Miejmy nadzieję, że to Sudowoodo też nie jest shiny. Bo dwa wystarczą nam całkowicie. Czy coś tu jeszcze jest do sprawdzenia, co może być shiny? Niestety nie. I miejmy nadzieję, że zobaczymy się jeszcze na jakimś shiniaku, a nie tylko na podsumowaniu. Ale tu jest Feebas z Incense'a, ale trafiłem w Sudowoodo. Trzeba to poprawić. No co jest? Dobra, nie mogę tego kliknąć, trafić, widzimy się niedługo. Także czas na podsumowanie GO Fest Makeup Day. Jak tam poszło? Ogólnie nie jestem zadowolony z tego, jak oni zrobili tą powtórkę. Były problemy, że tak powiem, w regionach, które to zaczynały. Były problemy takie jak właśnie te nierespiące się unknowny. Ja też moim zdaniem miałem problemy, bo na przykład Togetiki dopiero mi się w ostatniej godzinie zaczęły respić pod sam koniec. Nie jestem z tego zadowolony, moim zdaniem mogliby to zrobić lepiej. 2696 Pokemonów, czyli załóżmy, że 2700, więc jakieś 600 parę sztuk złapanych na lajcie i uważam, że sprawdźmy w ogóle, że Shiny Rate był za mały. To nie jest to nie jest płatny event, do których ludzie się przyzwyczaili i to nie tylko ja tak uważam, Twitter jest pełen takich postów i to od graczy, którzy są znacznie lepsi ode mnie, na przykład taki Flisking z Australii. Ja zdobyłem od niego więcej shiny dzisiaj w 3 godziny niż on, co jest w ogóle dla mnie jakąś pomyłką. O, złapałem nad setkę. Poliwaga, miłe zaskoczenie.
Także spoko, kolejna setka do kolekcji, ok. I sprawdźmy teraz, jakie tutaj shiny mi wpadły, czyli podsumowanie z shiniakami. Podsumowanie z shiniakami jest takie, że jeszcze raz shiny bez Age'a, shiny. Zaczęliśmy od shiny Ponyty, potem dostaliśmy dwa razy shiny Clefairy i na sam koniec shiny Sudowoodo, więc 4 shiny przez 3 godziny, gdzie to jest jakby dalej nie patrzmy GO Fest, tylko po prostu jego powtórka, bo były na pierwszym dniu normalnego GoFesta problemy. To nie jest to, na co moim zdaniem wszyscy liczyli. To nie jest to. Dajcie znać w komentarzach, co wy o tym uważacie. Ci, którzy oczywiście w tym uczestniczyli. No i przypominam wam o tej ankiecie, która jest zlinkowana na dole, jeżeli chodzi o PvP, o te, jak to powiedzieć, błędy w grze, które nie pozwalają nam grać w PvP w GBL tak jak to powinno i również jakby nie patrzeć, my, którzy grają na Sif Arenie, czyli Sifroadowej lidze, też na tym cierpimy, także każdy na tym cierpi. I niech Niantic zobaczy, że czas wziąć się do roboty, a nie po prostu brać hajs i nic nie robić, bo to już jest po prostu, ja uważam, trochę za dużo. Co chwilę są jakieś nowe błędy w grze i od 2016 roku tak jest i nic na to nie możemy poradzić. Pamiętajcie o komentarzach, a my widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć!